Proszę do radiowozu, sporządzimy
Grzesiek, spokojnie. Spokojnie. Was to też dotyczy. Niech pan ma tego świadomość. Słuchajcie, jestem już w Dzierżoniowie. Na razie więcej policji.
Proszę panią, przepraszam.
Tak?
Proszę dołączyć do grupy, bo pani jeszcze nie była wylegitymowana.
Ale ja nie będę wylegitymowana ze względu na to, że ja nie zrobiłam żadnego wykroczenia.
Dobrze, proszę panią. Na razie proszę dołączyć do grupy, bo pani uczestniczy w zgromadzeniu.
Ale ja będę stała tam, gdzie będę chciała. Z całym szacunkiem.
Proszę panią, bardzo proszę dołączyć do grupy.
Nie, proszę pana. A ja będę stała tutaj, bo tu mi się właśnie podoba.
Proszę panią, aspirant sztabowy Dariusz Śmigielski, na podstawie artykułu 15 proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
Jaki to jest argument?
Artykuł 15 ustawy o policji.
Jaka to jest ustawa, artykuł 15? Proszę mi go zacytować.
Podstawą prawną i faktyczną popełnienia wykroczenia, podejrzenia popełnienia przez panią wykroczenia. Proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
Jakiego wykroczenia?
Za odmowę podania danych personalnych lub dokumentu tożsamości będzie na panią sporządzony wniosek o ukaranie z artykułu 65 kodeksu wykroczeń.
Proszę mi podać podstawę prawną.
Już pani podałem.
Nie podał mi pan. Jakie wykroczenie popełniłam?
Proszę panią, jeżeli pani nie poda swoich danych personalnych, zostanie pani zatrzymana do ustalenia tożsamości.
Stoję na ulicy. Proszę pana,
Proszę panią, w stosunku do pani za chwilę użyję środków przymusu bezpośredniego w postaci siły fizycznej, jeżeli pani odmówi podania danych personalnych.
Ale proszę pana, na jakiej podstawie?
Czy pani to zrozumiała?
Ale na jakiej podstawie? Co robię?
Proszę panią, natychmiast proszę okazać dokument tożsamości.
Ale na jakiej podstawie?
W przeciwnym razie zostanie pani zatrzymana do artykułu 65 kodeksu wykroczeń.
Ale na jakiej podstawie?
Popełnia pani wykroczenie, nieokazanie dokumentu tożsamości lub nie podanie danych personalnych umundurowanemu funkcjonariuszowi policji.
Jakie? Ale co zrobiłam? Dobrze, jak
Pani ma jeszcze jakieś pytania?
niech pan się wylegitymuje.
Już się wylegitymowałem, proszę bardzo. To jest moja legitymacja służbowa. Proszę bardzo.
Dariusz Śmigielski.
Śmigielski.
I pan mi mówi, że będzie... Dobrze, podam panu swój PESEL.
Proszę bardzo.
Ja nie mam urządzenia.
Proszę podejść tam do grupy i zostanie pani wylegitymowana.
Pan mnie zastraszał. Jak pan może?
Ja nie jestem od zastraszania.
Jak pan może mówić do kobiety, że zostanie użyta siła wobec...
Proszę podejść do grupy. Będzie pani zatrzymana do ustalenia tożsamości, jeżeli pani odmówi podania danych personalnych.
I powiedział mi pan, że pan użyje wobec mnie siły.
Proszę bardzo. Tak, siły fizycznej, jeżeli pani nie stosuje się do wydawania poleceń. Proszę dodać.
Ale jakie ja wykroczenie popełniłam?
Już pani mówiłem. Nie wygląda pani na osobę nierozsądną, że pani nie rozumiała.
Proszę pana, popełnia pan przestępstwo.
Proszę podejść do grupy. Super.
Niech pan ma takie...
Prokuratura rejonowa.
Niech pan...
Będzie powiadomiona. I to wszystko jest nagrane, co pan do mnie powiedział.
Dzień dobry. Starszy sierżant Aleksandra Cukier, poproszę o dokument pani.
Dzień dobry. Nie dam dokumentu, mogę podać PESEL.
Kaganie. Jesteś wolnym człowiekiem.
Nie ma się już czego bać. Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze, dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie.